Wielkie Arkana i żywioły i znaki zodiaku. Tu przedstawię na razie kilka propozycji, jak to wygląda, a dopiero w następnych odcinkach zacznę przedstawiać kartą, każdą kartę z osobna. Witaj w drugim odcinku naszej serii. Dziś zagłębimy się w świat Wielkich Arkanów i ich połączeń z żywiołami oraz znakami zodiaku. Czy wiesz, że każda karta Tarota ma swoją unikalną energię, która może być wzmocniona przez żywioły i znaki zodiaku? Razem odkryjemy, jak te połączenia mogą wzbogacić Twoje odczyty i zrozumienie siebie. Zaczynamy! Wprowadzenie do żywiołów i znaków zodiaku. Żywioł to podstawowe energie. Żywioł to podstawowe energie, które wpływają na nasze życie. Ogień reprezentuje pasję i działanie, woda emocje i intuicję, powietrze intelekt i komunikację, a ziemia stabilność i materialny świat. Znaki zodiaku również mają swoje unikalne cechy, które mogą być powiązane z kartami Tarota. Dziś zobaczymy, jak te energie współpracują z wielkimi arkanami. Przyjrzyjmy się teraz kilku kartom Wielkich Arkanów i ich powiązaniom z żywiołami oraz znakami zodiaku. Tu kartę przygotowałem, którą chcę Wam zestawić przykładowo. Mag. Karta podstawowa. Karta zodiakalna. Mag, żywioł powietrza, znak zodiaku Bliźnięta. Mag to karta kreatywności, komunikacji, intelektu. Powiązany z żywiołem powietrza symbolizuje umysłową aktywność i elastyczność. W astrologii odpowiada za znakowi bliźniąt, które są znane z bystrości umysłu i zdolności adaptacyjnych. Kapłanka, arcykapłanka. Już prezentuję. Żywioł wody, znak zodiaku Rak. Numerologicznie dwójka. Mag i numerologicznie jedynka. Kapłanka to karta intuicji, tajemnic i emocji. Jej energia jest związana z żywiołem wody, który symbolizuje głębię uczuć i podświadomość. W astrologii odpowiada za znakowi raka, który jest wrażliwy i opiekuńczy. Teraz będzie cesarzowa. Numerologicznie trójka, trójeczka.
Cesarzowa, żywioł ziemi, znak zodiaku byk. Cesarzowa reprezentuje obfitość, płodność i stabilność. Jej energia jest związana z żywiołem ziemi, który symbolizuje materialny świat i przyrodę. W astrologii odpowiada znakowi byka, który jest praktyczny i zmysłowy. Teraz będzie cesarz, num numerologicznie czwóreczka. Żywioł ognia, znak zodiaku baran. Cesarz to karta władzy, struktury i działania. Jego energia jest związana z żywiołem ognia, który symbolizuje pasję i inicjatywę. W astrologii odpowiada znakowi barana, który jest dynamiczny i przedsiębiorczy. Teraz będzie karta kochanków. Chcę to nagrać na TikToka, ale nie, teraz może uda się, może nie. Na TikToku zrobię inny myk. Kochankowie, czwóreczka, y, szóstka numerologicznie. Żywioł powietrza, znak zodiaku bliźnięta. Kochankowie, ta karta wy, wy, wyborów, relacji i komunikacji. Jej energia jest związana z żywiołem powietrza, który symbolizuje intelekt, harmonię w astrologii. Odpowiada znakowi bliźniąt, które są znane z umiejętności nawiązywania kontaktów. Praktyczne interpretacje. Jak wykorzystać tę wiedzę w praktyce? Kiedy interpretujesz karty, zwróć uwagę na ich powiązania z żywiołami i znakami zodiaku. Na przykład, jeśli w rozkładzie pojawi się Cesarz, możesz pomyśleć o energii ognia i znaku barana. Co to znaczy dla ciebie w kontekście działania i inicjatywy. Dziękuję, za, że byłeś, aż, że byłeś, byłaś ze mną w tej podróży przez Wielkie Arkana, Żywioły i znaki zodiaku. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zasubskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. W komentarzu poniżej napisz, która karta najbardziej do Ciebie przemawia. Do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie połączymy tarota z numerologią.